Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Ziegwam kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy, i dzisiaj przyszedł czas, aby zobaczyć coś mega dziwnego, ponieważ zaraz po aktualizacji odpaliłem sobie jedną gierkę, gdzie zagrałem sobie Janet na solo. I moi drodzy, co się stało, spotkałem ziomka, który ma gusa. Tak jest, nową postać, gus, która w ogóle jeszcze nie wyszła, jak sobie wejdziemy nawet w zadymiarzy, to już mamy nową postać sam, która będzie wkrótce dostępna, jak wyjdzie karnet, ale nie ma jeszcze gusa nawet pokazanego, a ten ziomek już miał gusę, więc zaraz sobie to sprawdzimy. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie tutaj łapaczkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Bo teraz tutaj będą filmy, konkursy, inne rzeczy z Brawl Stars, ale też inne gierki, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania tego kanału. Sprawdźmy sobie sklepik, oczywiście Kodzik Panda w sklepie musi być, więc mam nadzieję, że wy macie wpisany, jeżeli nie, no to wpisujcie kodik Panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i zobaczmy, bo tam dużo rzeczy było. Tu mamy jakieś skinki, ale skinów nie chcemy. Mamy, moi drodzy, tak, punkty za darmo, bardzo fajnie. Następnie mamy y, gadżet, więc sobie kupimy gadżecik, bo ja mam dużo golda. Mam 17 tysięcy, wiem, że w macie trochę ucięty ekran, ale mam 17 tysięcy. Mamy tutaj ofertę koralowa Bell. No to, to jak chcecie kupić, to tylko kodzik Panda. Dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie z kodzikiem Panda. Nowa odznaka do Bo za darmo, ok. Nowa odznaka do kruka za darmo. Mecha, Kruki, mecha, bo. Z Africo. no i mega boxik na rozpoczęcie dnia, więc lecimy. Każdy łapkę w górę, zaraz mi tu coś wyleci fajnego. Uwaga, siódemka, no i to mi się podoba. Każdy zrób łapkę w górę, bardzo dobrze, że to my wyposażenia. Aha, dobra, super, w taki sposób, no dobra. No to nic ciekawego nie wyleciało, słabo. Ale lecimy sobie dalej, wybierzmy sobie albo dobra, zagrajmy sobie Janet, tylko sprawdźmy sobie tutaj. Ten gadżecik, już mam oba gadżety do niej, tylko jeszcze nie mam yy, starparów, bo jeszcze nie mam jej w maksowanej, a tak to chyba cała reszta jest na dziewiątym. No tak, oprócz no oczywiście jeszcze Janet i Bony, yy, ale dobra, mamy tutaj yy, starcie solo, więc zaraz sobie pykniemy i wam pokażę, oczywiście jak ten ziomek miał gusa. To jest naprawdę niesamowite, zobaczcie, dziennik bitew. Mamy tutaj tego, to ziomka profil. Chłop ma 10 tysięcy pucharków. Wejdziemy sobie w zadymiarze, ma tylko 29 na 59, w tym ma gusa na 32 pucharkach. To jest naprawdę coś niesamowitego. Niestety nie mogę wam pokazać powtórki tego meczu, bo zobaczcie, powtórki zostaną odblokowane, gdy wbije 400 pucharków na postaci, więc niestety powtórki wam nie pokażę, ale może trafimy znowu na kogoś, co ma gusa. No i też napiszcie w komentarzach, czy Wy również trafiliście jakiegoś ziomka, który miał gusa. Jeżeli tak, no to dajcie znać w komentarzach, może trafiliście na tego samego co ja, ale to było naprawdę dosyć dziwne, ja mówię Co jest? Czy przypadkiem gus nie miał wyjść później jakoś we wrześniu, bo oni tak powiedzieli w Broutolku, że gus wyjdzie, ale później we wrześniu, więc nie na początku jak update wyszedł. Ja patrzę a chłop magusa, ja mówię, aha, no to nieźle. Na razie no nie widzimy żadnego gusa. Zebraliśmy sobie pięć był więc fajnie zaczynamy tutaj na początek. No oczywiście są to mega niskie pucharki, więc nie będzie tutaj ciężko kogoś porobić. Dobra, zbieramy sobie to, tam też jest jakiś power cube, tu widzieliśmy jeszcze jakiś stew chyba, tam jakiś Carl pokonał Colta, więc nie widać, żeby jakieś gusy były w giereczce, więc chyba niestety gusa teraz nie spotkamy, no ale to było mega dziwne, że ja spotkałem tego ziomka, totalnie się widzowie nie spodziewałem, to naprawdę było mega, mega zaskoczenia. no i dobra, mamy pięć zadymiarzy jeszcze, więc na spokojnie sobie lecimy. No, i yy, tutaj mamy 8-bitowca, który ma aż 3, więc fajnie by było go dobić. Kurczę, on mnie zlajzeruje, może być przypał. Dobra, bardzo ładnie pobijany. Mamy 10 i mało nam brakuje do ulta. Tam widziałem jakiegoś ziomka po prawej stronie, więc od razu na niego ciśniemy. Jest to Karl, Chodź tutaj kolego do mnie. Dobra, bardzo ładnie. No, i giniesz pięknie. No, i teraz sobie z jetpaka porobimy ostatnie masowe, tylko musimy ją znaleźć, bo nie chce mi się latać i jej szukać. A z tego co wiem, to Janet ma tak, że ona na gadżecie widzi w krzakach, więc. Yy, no. Jest to fajna postać pod tym względem, jeżeli byśmy mieli ten gadżet, a niestety go nie mam. Dobra, dobiję go? Dobiję go bardzo ładnie. 1600 z tego walnąłem masakra, to jest naprawdę mega dużo widzowie. Plus 10 pucharków, bardzo ładnie. Pucharki są powoli wbijane. Jeszcze misję tutaj przy okazji robimy ty aż 3T trzy, trzy strony misji, no nieźle. Dobiliśmy kolejne punkciki, fajnie. Ja też bardzo mało grałem, jak widzicie. O, gamy sobie możemy odebrać. O, jakieś pieniążki jeszcze, monety, tutaj cyk też, ale na razie skrzynek nie otwieram. Mam 4 dni do końca sezonu, widzowie, no nie wiem, chyba nie zdążę wbić 30 poziomu, znaczy zdążyłbym, bo mam mega dużo misji, ale problem taki, że mi się nie chce grać po prostu, bo mi się bez znudził, wolę sobie taki luźny odcinek jak dzisiaj na przykład yy, po prostu nagrać, gdzie pokazuję wam coś dziwnego albo jakiś challenge, no to wtedy będą jakieś odcinki, ale tak, żeby tryhardować i wbijać pucharki, no to, to już mi się odechciało już dawno, więc... Przez to też nie widzicie, a na głównym kanale dlatego nagrywam Fall Guys, bo Fall Guys mi się aktualnie mega podoba i bardzo fajnie mi się w niego gra. Na w są no to tak jak mówię, takie luźniejsze odcinki od czasu do czasu będą. No i też jakieś inne e, filmiki na tym kanale. No i wiadomo, update, no to dalej będę nagrywał. Teraz sneak peeki, bro talki, wszystko będzie na tym kanale. Po prostu e, tak postanowiłem zrobić, że na tym kanale będzie BSIK, no bo. Yy, też po aktywności widać na kanale głównym, że no, ludzie nie chcą tego Besa tam, tam już jest zbudowana nowa społeczność Fall mnie to cieszy, bo yy, no mi się znudził BS, yy, tak jak mówię, takie odcinki od czasu do czasu luźniejsze, no to na tym kanale, a jeżeli chodzi o główny kanał, to tam na razie Fall Guys. może coś jeszcze zobaczymy, na razie Fall Guys bo Fall Guys mi się zarąbiście gra, czekam na drugi sezon, był ostatnio film o tym, o Karnecie mega kozacki się zapowiada sezonik, nowe mapy i tak dalej, więc będzie grubo na Live Liveki też niedługo wrócą. Może nawet dzisiaj, jak oglądacie ten film, jest niedziela, to myślę, że dzisiaj. Dzisiaj wleci live'ik na, na kanał wieczorem, ale nie jestem pewien, najlepiej to sprawdzać mojego Instagrama, jak ktoś jeszcze mnie nie obserwuje na Instagramie to sobie wbijajcie, tam zazwyczaj daję info o live'ach i odcinkach na tym kanale, na drugim, na tym też może kiedyś będzie jakiś live'ik, jak będę chciał coś z bs sobie zrobić to tutaj będzie, nie będę robił wtedy na głównym kanale. Więc może też tutaj się pojawić live, dlatego polecam subskrybować z dzwonkiem, żeby niczego nie przegapić. Znowu udało nam się wygrać kolejna misja zrobiona, bardzo ładnie. Tamte powoli się wbijają. E, zagrajmy jeszcze raz. No, ja wierzę, że uda nam się spotkać jakiegoś gusa. No bo tamto to było tak nieprawdopodobne. Ja nie wiem jakim cudem ja trafiłem tego gusa. Może teraz on ma zablokowaną tą postać, bo e, ja szczerze mówiąc, spotkałem go wczoraj. Wczoraj chyba no, wczoraj chyba był ten meczek, co spotkałem tego gusa i on miał 32 pucharki i teraz dalej ma tyle. Może jest tak, że Supercel mu jakoś zablokował możliwość grania tą postacią. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to jest możliwe. Ale no, bardzo dziwne zjawisko i nigdy jeszcze nie miałem tak, od kiedy gram w BESa, żebym spotkał kogoś, który gra postacią, której jeszcze nie ma w grze, więc totalnie nie wiem jak on to zrobił. Jeżeli Wy też spotkaliście kogoś albo sami macie jakimś cudem gusa, to piszcie w komentarzach, bo jest to naprawdę zaskakująca rzecz, o której no w sumie nie wiedziałem, więc dosyć dziwna sytuacja. No i tutaj się strzelamy z jakąś Iwi, którą zaraz porobimy. Aha, taka jesteś, za tymiara. Bony tam jest. Bony też bym sobie w sumie pograł. Trzeba będzie pobijać je na 500, obie te postacie, Bony i Janet, ale no, tak jak mówię. Na razie nie mam ochoty grać, więc tylko na odcinkach będziemy sobie pykać. O, dobra. Co jest? Nie, ono on mnie porobi, dobra. Nice. Mo braku, tutaj już było blisko. 3000 życia, ok, jest tu kolejna Bony, chodź tu, koleżanko. Dobra, cyk, dosta już, dosta już, chodź tu, ale ją porobię teraz. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje. Nie mogę jej trafić serio. Dobra, giniesz. Bardzo ładnie. To jeszcze porobię. Pięknie. Mamy 7 par cube'ów. Ile mamy życia? 7 tysięcy? No, 7 tysięcy można powiedzieć. Więc nieźle. Squeak jakiś jest. O, w ogóle konkurs na Squeaka już był. Więc możecie sobie zobaczyć pod postem, który wrzucałem parę dni temu. Kto wygrał? Tam zgłosiłem się do każdego zwycięzcy w komentarzu. Więc kto spełniał warunki, czyli kto subskrybował ten kanał plus kto mnie zaobserwował na Instagramie no to brał udział. No, i tam wszyscy zostali wylosowani, więc niedługo będzie kolejny. Zawsze przy update'ach są rozdawane skiny, więc przy kolejnym update'cie na pewno taki będzie. Dlatego subskrybujcie kanał, zaobserwujcie na Instagramie, żeby tego nie przegapić. No bo myślę, że zrobimy sobie w taki sam sposób konkurs, jak tym razem to było, więc bez jakichś większych zmian. Dobra, ty jest problem, bo jestem tutaj w środku pomiędzy nimi i oni się stimowali też mule, dobra, ale go zaraz robię. Dobra, dostał. Mogę odlecieć na szczęście, więc co robimy? Odlatujemy, widzowie. Wlatujemy w środek. I tutaj może sobie latać. Ja sobie zostałem tutaj. Dobiję go, nie dobiję go. Kurczę, ja zginąłem, najgorzej, zablokowało mnie! Nie no, jakiś quick szmul mnie porobił. Najgorzej widzowie, co to ma być? W ogóle ranga trzecia plus siedem, ale dobra, dwie misje zrobione, pięknie. Przynajmniej tyle. 322 poziom. Widzicie, ja jestem naprawdę potężnym graczem. Kto ma 322 poziom? Myślę, że nie tak dużo osób. Nawet sobie sprawdźmy, patrzcie, lokalnie peliat, ja totalnie nie wiem, kto ma ile pcharków, ale nie. wiem. Byle kogo bierzemy, nie? Bierzemy na przykład tego ziomka. 318. Widzicie, chłop jest aktualnie piąty w Polsce, ma niższy poziom. Ten też ma niższy poziom. Ten, ten też ma niższy poziom. Ten, ten, ten ma akurat wyższy. Pierwszy ziomek też ma wyższy. Drugi ziomek. Też ma troszeczkę wyższy, ten też ma wyższy, ten ma troszeczkę wyższy, ale widzicie, no niektórzy, o ten ma mega niż, niższy ode mnie, ten też ma niższy, ten ma akurat wyższy, więc to różnie bywa, ale ja nie jestem w topce teraz, ja totalnie nie jestem w topce, ja już nie gram w BES od nie wiadomo jak długo, tylko nagrywam sobie odcinki od czasu do czasu, a nadal mam mega wysoki poziom, więc... No widać, że jak kiedyś dużo grałem w tę gierkę, no ale teraz już mi się znudziła, wolę sobie w Volgaisa, ale tak jak mówię od czasu do czasu tu się coś będzie pojawiało z Besa. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć.